Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej aukcji. Dzisiaj będzie prezentacja Audi A6 C8, nasz flagowy model. Tych modeli mieliśmy bardzo dużo. 2021 rok produkcji z przebiegiem 110 tysięcy kilometrów, oczywiście z napędem Quattro w wersji Black S-Line, czyli taka wersja, jaka powinna być. I mało tego, jeszcze taka ciekawostka, jest tutaj bardzo bogate wyposażenie. Muszę się przejść, bo mi tu strasznie świeci słońce i chyba nie widzę, co nagrywam. Bardzo bogate wyposażenie, to też Państwu zaprezentuję dzisiaj na tym filmie, oraz samochód pochodzi z polskiego salonu, co też jest tutaj, nie wiem, czy tutaj się dobrze to nagrywa, chyba dobrze. Auto jest z polskiego salonu, to też jest tutaj dużym plusem, gdyż historia tego auta jest już dużo łatwiej do sprawdzenia niż załóżmy auto z zachodu, prawda? No dużo jednak klienci wolą, jeżeli jest auto właśnie z Polski. Teraz tak, samochód oczywiście jest bezwypadkowy. My też pod koniec filmu zrobimy Państwu pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe i samemu sobie zobaczyć mniej więcej. Do tego oczywiście samochód pochodzi z domu aukcyjnego, dokładnie jest autem poleasingowym odkupionym od banku. To auto chyba dokładnie jest kupione od Santandera i my też przy przystąpieniu do takiej aukcji dostajemy taki i posiadamy taki bardzo szczegółowy raport na temat historii tego pojazdu, jego wyposażenia, historii szkodowej, serwisowej oraz jest taka specjalna ekspertyza, no, gdzie jest bardzo szczegółowo to auto opisane jest cała powłoka lakiernicza, więc to wszystko jest dla Państwa oczywiście do wglądu u nas na miejscu, tak żeby no, nie było takiego efektu kupowania kota w worku, u nas jest wszystko w pełni udokumentowane. I to też wszystko oczywiście Państwo od nas dostaną. Od razu mówię, takich raportów też nie wysyłamy, takie rzeczy to są tylko do wglądu u nas i ewentualnie nabywca później takie rzeczy też od nas dostanie. Auto można kupić za gotówkę, w leasing, w kredyt, nie ma najmniejszego problemu, każda opcja jest dla nas dobra. Oczywiście wszystkie formalności, jakby trzeba było jakieś kredytowo-leasingowe, można również załatwić u nas. A tu są, jeśli chodzi o finansowanie, możliwy najlepszy leasing operacyjny, ponieważ jest wystawiona pełna faktura VAT 23% i jest możliwość odliczenia pełnego VAT-u. Teraz co do wyposażenia, tak mówiłem, jest bardzo bogato. To, co już Państwo tutaj widzą, mamy pływające kierunki z przodu, pływające kierunki z tyłu. To są reflektory HD Matrix, czyli najwyższej klasy reflektory. Tutaj już praktycznie nie ma. Chyba lasery są, ale nawet w dwulitrówkach nie ma laserów, czyli HD Matrix jest na tą chwilę najlepsza lampa, jaka może być w A6 C8 i to są lampy już matrycowe, które nie oślepiają nadjeżdżając z przeciwka, wycinają nam odcinki jezdni, więc no naprawdę no, najlepszy system oświetlenia. Mamy tak, system pakiet Black, czyli mamy grill od wersji Black, oczywiście mamy tutaj napis Quattro. Tak Państwo widzą, mamy z przodu kamerę, co nam daje system kamer 360 stopni. Ja może przejdę z tej strony, bo niestety tu tak słońce Dogina, że ja nie widzę, co nagrywam. System kamer 360 stopni z wizualizacją 3D. Do tego mamy od wersji S-Line 19-calowe felgi i to są fajne, bo one są takie dwukolorowe. W środku mamy szare, tutaj mamy takie jaśniejsze. Więc te felgi są naprawdę, robią tak zwaną robotę. Bardzo ładnie to wygląda. On jest leciutko obniżony, ten samochód ma S-Line'owskie zawieszenie. Ojej, muszę się schować. No niestety to jest tak, jak mamy lato, to jest ciężko nagrać film czasami. Auto, mówię, jest leciutko obniżone, mamy S-Line pełny, więc bardzo fajnie gdzieś to wygląda z tym pakietem Black, naprawdę robi to wrażenie. Mamy tutaj super tak, pięknie czarne listwy wokół szyb, czarne relingi, no to fajnie gdzieś to się wszystko prezentuje. Ja zaproszę Państwa do środeczka, bo tu naprawdę się dużo dzieje, tu jest dużo bardzo fajnych, ciekawych rzeczy. Mamy oczywiście system Keyless Go, wolne ręce. Z takich smaczków to proszę zobaczyć, mamy tutaj wszystkie przyciski w kolorze srebrnym, to też nie jest standard, zazwyczaj są czarne. Mamy pamięć ustawień foteli, mamy nagłośnienie bardzo dobre Bang & Olufsen, więc to na pewno jest duży, duży plus duży atut. A teraz zapraszając do środka, witają nas podświetlane progi S-Line. No i te fotele, to są fotele tak zwane komforty, to są wielokonturowe, ustawiane praktycznie w każdej możliwej płaszczyźnie. No nie ma w Audi już lepszego fotela niż ten prezentowany tutaj. Mam oczywiście, to są fotele z funkcją grzania oraz funkcją wentylacji. No i proszę zwrócić uwagę, że tutaj praktycznie zero śladów zużycia. I zarówno fotel kierowcy, jak i fotel pasażera są fotelami z pamięcią ustawień, co też jest bardzo ważne. Często klienci właśnie o to pytają. Z takich ciekawostek proszę zobaczyć system start-stop i mamy fajnie tutaj auto odpalane na czarny przycisk. To też jest fajna rzecz. No taki smaczek w tym samochodzie. O, odpalimy sobie, niech nam tu klimka pochodzi. 109 tysięcy przebiegu, line assist sobie włączamy, wyłączamy, mamy ten system. No, płyn do szyb to oczywiście uzupełnimy. Możemy sobie wrzucić taką dużą nawigację na Virtual Cockpicie, więc to też bardzo fajna rzecz. Kierownica oczywiście od wersji S-Line z manetkami. Fajne manetki tutaj, takie chłodne, zimne, nie jakiś plastikowy bubel. Fajna kierownica z perforacją. No, tak naprawdę samochód bardzo, bardzo przyjemny. Teraz tak. Indukcyjna ładowarka telefonu. Bardzo fajna rzecz. Mamy tutaj LED od oświetlenia ambientowego. Całe auto ma oświetlenie ambientowe wnętrza. To, co powiedziałem, i to kolorowe. Wentylowane fotele, to co jest też bardzo ważne. Tutaj mamy te przyciski też. O, właśnie, to ja od razu włączę. I mamy system kamer System kamer 360 stopni i to, co mówiłem, mamy wizualizację 3D, czyli możemy sobie zrobić dookoła. Mamy oczywiście Drive Select, czyli możemy sobie ustawić indywidualnie, jak tam chcemy, żeby auto się nam sprawowało. Więc no mówię, bardzo fajne wyposażenie. Z takich bardzo jeszcze ciekawych rzeczy, bo staram się pokazać zawsze najciekawsze, no to przede wszystkim oświetlenie ambientowe wnętrza, co często klienci pytają. Jest oświetlenie ambientowe wnętrza, jest ze zmiennymi kolorami. Teraz mamy tak, tutaj fotel pasażera, też tak jak mówiłem, jest z pamięcią ustawień. Ja jeszcze przejdę Państwu, pokażę troszkę z tyłu to auto, bo tak nie zagłębiam się do końca w ten cały układ MMI i tak dalej, gdyż ten film trwałby zbyt długo, no staramy się, żeby to było wszystko takie bardziej, tak żeby w skrócie pokazać samochód. Resztę oczywiście też Państwo zobaczą sobie na miejscu oraz po zakupie. Proszę zobaczyć, z tyłu ta kanapa i isofixy. No dzieci nie były wożone, to wszystko jest po prostu w bardzo ładnym, bardzo ładnym stanie. Tak mniej więcej prezentuje się, kokpit pojazdu. A ja za sekundkę Państwu to, co opowiadałem, zrobię pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jak wygląda powłoka lakiernicza już w domu, że później po przyjeździe to ewentualnie można to tylko sobie potwierdzić. Jeszcze zapomniałem o bagażniku, mamy tutaj elektryczną klapę, oczywiście otwieraną gestem nogi, bo mamy system keyless, wolne ręce. A teraz tak, weźmiemy czujnik lakieru. Proszę bardzo, tak on wygląda mniej więcej. I pokażę Państwu, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe. No i tak, to co wspomniałem na początku filmu dla Państwa. No, najciekawszą rzeczą, taką chyba jedną z lepszych jest to, że tu mamy Salon Polska, dużo klientów właśnie nas o to pyta. Dużo klientów, ponieważ mamy auta i z Niemiec, mamy auta z Niemiec, Belgii, z Holandii oraz z Polski. No i tak najlepszymi tymi kąskami są te auta właśnie z Polski. Jak się pojawia jakiś Salon Polska, to zawsze ma takie szybkie zejście. No, ponieważ klienci lubią, to można sobie sprawdzić całą historię w Cepiku, można sobie kupić jakiś tam raporcik. No i tutaj wszystkie informacje odnośnie takiego pojazdu są. No, było auto po prostu użytkowane przez jakiegoś pana czy panią, nie wiem. Leasing się skończył, samochód został w banku i później my drogą licytacji takie auto sobie nabyliśmy. Więc tak to właśnie mniej więcej wygląda. Tu też Państwu zaprezentowaliśmy całą powłokę lakierniczą, tak żeby każdy mógł sobie już w domu zweryfikować, jak wygląda A, bo ostatnio zapominam o klapach, to też Państwu zaraz pokażę, bo nie wiem czemu, ale jak już dojdę do tego błotnika z tyłu, to zapominam o tej tylnej klapie, a przecież tylną klapę też trzeba zmierzyć. I już Państwu pokazuję, jak to wygląda. Także i co ciekawe, 2021 rok pełny, bardzo fajny, mały przebieg, udokumentowany, więc jeżeli zainteresowała Państwa nasza oferta, serdecznie zapraszamy do zakupu.